Witajcie, kochani, przychodzę z kawusią. Wróciliśmy niedawno z Wojtkiem z zakupów. Przeszliśmy się małym spacerkiem, bo chciałam odebrać swoją paczkę z Vinted i nadać kolejną paczkę. Ale niestety okazało się, że kiosk jest zamknięty. Nie wiem, czy po prostu dzisiaj nie był zamknięty, czy po prostu wcześniej zamknęli. Więc nic nie załatwiłam. Będę musiała jutro się przejść. Wracając z zakupów, zobaczyłam, że Marta w biegu ma otwartą lodziarnię, więc podeszłam chwilkę poplotkować i przy okazji załapaliśmy się na muszelki takie, wiecie, takie połamane, niektóre bardziej, niektóre mniej. Wojtek zachwycony się załapał, bo powiedziałam, że mu nie kupię loda, bo nie zjadł obiadu. No taki mój pewniak dzisiaj był, zupa parówkowa i makaron z sosem i z kurczaczkiem. I wyobraźcie sobie, że nie zjadł. Nie wiem kompletnie, co się dzieje. Nie mam pomysłów, co gotować. W ogóle nie wiem, co jutro ugotuję w takim razie. Bo tak naprawdę to on je nic. I jest mi przykro. Je śniadania, je kolację, a obiadów kompletnie nie chce. Nie wiem, co z tego dziecka wyrośnie. Dobra, ale pokażę Wam przy okazji zakupy, jakie zrobiłam. Byliśmy w Rossmannie, więc Listerine <clears throat> Cool Mint, łagodny smak. Już mi się tamten skończył, teraz sobie wzięłam ten. Ja biorę jakikolwiek, aby był na promocji. I on chyba był za 10. Mokre chusteczki do toalety. Te chusteczki Baby Dry, 99% wody. Powiem Wam, że są bardzo fajne, genialne. Chyba 12 zł za to opakowanie zapłaciłam. Fajne są na tyle, że jak buzię wycieram Wojtkowi, to nic się nie dzieje, bo z tamtych innych Baby Dry rossmannowskich, jak wycierałam buzię mu, to taka była tutaj potem czerwona, a po tych nic nie ma. Więc nie wiem, czy coś z tamtymi jest nie tak, bo na pupie nic nie było nigdy widać. I ostatnią rzecz, kaszkę wzięłam mu. A nie, jeszcze, jakbyście chcieli wiedzieć, Lenor jest na promocji i ten z misiem, Cocolino jest na promocji, ale ten jest większy. Za 10 zł ten jest litr 80, a Cocolino był litr 45, więc stwierdziłam, że biorę ten większy. A ja lubię z Lenora, czy ten biały, czy ten niebieski, ja lubię te delikatne, nie lubię perfumowanych.
perfumowanych tych płynów, bo dla mnie jest za intensywnie. Potem przeszliśmy się do Lewiatana, więc poszło 10 jajeczek i jakoś wzięłam polędwicę okopconą. Taką resztkę sobie pani miała, ładnie wyglądała, skroiłam, bo mówię, <clears throat> nie wiem ile mamy wędliny. Bo wczoraj na przykład w niedzielę, nie, to był poniedziałek 3 maja, poszliśmy z Wojtkiem po chleb, bo się bałam, że zabraknie. A strasznie nie chciałam piec chleba, ponieważ ręka mnie boli tak, że ja dzisiaj w nocy nie spałam. Coś tam spałam. Mąż mówi, że przez to, że kładłam się cały czas na plecy, bo najwygodniej mi jest z tą ręką na plecach spać, to chrapię. Tak. Więc jest ciężko, ciężko. Nie wiem, czy jutro przypadkiem nie zadzwonię prywatnie na rehabilitację i nie pójdę na jakieś 2-3 sesje, bo dopiero od 12, czyli tak naprawdę za tydzień zaczynam rehabilitację państwową, ale ja po prostu nie mogę wytrzymać. Ja dzisiaj nawet zaczęłam ćwiczyć ręce, tutaj ramiona i tu ręce, bo od szyi do łokcia mnie tak cholernie, za przeproszeniem, boli, że ja po prostu mi się płakać chcę. Więc no nie jest fajnie, nie jest fajnie. <clears throat> Byłam też w Delikatesach Centrum. Wzięłam dwie bułeczki cynamonki, już jak widzicie pół Wojtek zjadł, no bo szkoda mi było dziecka, że nie zjadł obiadu, mówię, głodny jest, mówię, coś mu wezmę. Wzięłam taki chlebek. Powiem wam, że w tych delikatesach Centrum fajne są pieczywka, fajne są jakieś tam drożdżówki, bułeczki, ale są drogie. Są drogie, nie... No tak jak ja bym miała kupić dla nas 10 bułek, no to mówię lekką ręką 10 zł by poszło, więc no... Ale dobra, wzięłam jakiś chleb cesarski, piekarnia Kuna. W ogóle oni mają dużo z tej piekarni Kuna, nie wiem. Pszczela Wola. Co my tu dalej mamy? Tu mamy, kupiłam, po 10 zł były u nich pomidorki, więc takie malinowe. Również z kuponem kupiłam 4 ogórki, już 4 nie będę wyciągać.
Masło, bo tak bidnie jest w domu. Sól, bo już też jest bidnie. I dwa razy mleko 1,5%. Mleczna Zagroda. Z Delikatu było jakoś tak fajnie cenowo, chyba złoty 50 wychodziło. I tyle moich zakupów. Co, może ja to pochowam sobie, póki Wojciech jeszcze mi nie przyszedł, bo on bardzo lubi do Was opowiadać. Jak podeszliśmy do Marty, do jej lodziarni, od razu pierwszy w dyskusję wszedł. Wszystko powiedział, wszystko. Naskarżył się na mamę niesamowicie, wszystko powiedział. Jaka ja niedobra, jaka ja zła. <laughs> Tak, tak, po swojemu wszystko, wszystko. Ale tak jak mówię, chowam, bo chowam. <laughs> I mam nadzieję, że jeszcze coś do Was pogadam, bo dzisiaj miałam taki dzień, że no mam chwilę, mówię, siądę, pogadam. Ale niestety ktoś sobie przypomniał, ktoś. Jest u nas w bloku, w klatce remont, kuchnia, łazienka, zdzieranie chyba wszystkiego do żywego betonu. No Krystianowi kazałam założyć słuchawki na uszy, a Wojtek, no o dziwo, powiem Wam, że spał. Ale to wiercenie się zaczęło centralnie, jak on poszedł spać. I już mówię, no nie, nie, nawet jakbym chciała nagrywać, to mówię, nic byście mnie nie usłyszeli, bo to było po prostu tak głośno, jakbym u mnie ktoś w domu wiercił. No ale tyle, że wykorzystałam sytuację i poszłam trochę łazienkę ogarnąć. Jeszcze mi tylko wanna została, więc też się muszę pospieszyć, bo jak Krystian wróci z taekwondo, będzie chciał się od razu iść wykąpać. No dobra, to lecę z tym chowaniem zakupów. Dobra, już pochowałam, poskładałam. Kawki się napiję. O, powiem Wam tak. Nic nie nagrywałam w weekend. U nas była po prostu beznadziejna pogoda. Zresztą widzieliście pewnie u Marty w biegu. Jako tako w sobotę było względnie. To wzięliśmy, pojechaliśmy na działkę, posprzątaliśmy trochę. Przyjechali też moi rodzice. Posprzątaliśmy, zjedliśmy obiad, posiedzieliśmy chwilę i do domu, bo było i zimno, może nie było tak mocno zimno, ale zaczął padać deszcz i było mało przyjemnie. A takiego Wojtka przecież nie utrzymamy w domku, jak tu można polatać po trawie, po dworze.
Z niedzielę i poniedziałek przesiedzieliśmy w domu. Kompletnie się nie dało u nas wyjść. Było tak wietrznie. Jak wyszłam po chleb, to tak naprawdę, nie wiem, za 40 minut może spacerowałam z Wojtkiem, ale to się nie dało w ogóle. I w ogóle się okazało, że zgubiłam swoją bransoletkę, celebrytkę taką pozłacaną. Wczoraj wieczorem w wanie zobaczyłam, że jej nie mam. Nie wiem, czy zgubiłam gdzieś. No pewnie jak zgubiłam gdzieś na chodniku, no to wiadomo, ktoś tam już ją do tej pory znalazł. Ewentualnie może podejdę do sklepu, spytam się tam, gdzie kupowałam chlebek, czy nie ma mojej bransoletki. I co? A jak nie, to w kościele. Byłam wczoraj w kościele, ponieważ u nas wczoraj było zebranie <clears throat> dla czwartych klas związane z rocznicą Komunii Świętej. I mamy 16 maja o 10 mszę z rocznicą Komunii Świętej. Więc dzień wcześniej mamy spowiedź. Muszę jeszcze coś kupić Krystianowi z ubrania, bo jednak się, no nie oszukujmy się, <laughs> dzieci rosną, zima była długa, <laughs> siedzenie w domu, nie było szkoły, więc no te ubranie to w ogóle nawet już nie mam go. Poszło dalej w świat. Więc także muszę jakieś spodnie mu kupić, jakąś pewnie koszulę. Buty już mam. No i coś przydałoby się Wojtkowi kupić. Zaszłam do Pepco, pooglądałam, co tam ciekawego jest, ale to jeszcze może jest, no jeszcze mam w sumie czas, nie oszukujmy się, jeszcze jest 2 tygodnie, jeśli mamy czwarty, to 2 tygodnie mam na to. Galerie pootwierane, więc nie wiem, może by w sobotę gdzie pojechał. Nie wiem, wybieracie się na galerię, coś pokupować, poszaleć, w końcu idzie wiosna. Idzie wiosna, powinna już dawno być tutaj wiosna, prawda? Tylko coś dojść nie może, ale za to u nas jest dzisiaj genialnie ciepło. Siedzieć nie mogę, bo mnie ręka ta boli. U nas dzisiaj fajnie ciepło. Nawet bym powiedziała, że naprawdę ciepło. Założyliśmy z Wojtkiem. Wojtek w sumie założył ciepłą bluzę. I było mu w sam raz. Tak, stwierdzam, że było mu w sam raz. Więc udany spacerek. Mieliśmy chwilę, pogadałam z Martą, bo nie ma jak do niej zadzwonić, bo biedna ta przeprowadzką żyje. Jak pomyślę, że jak my będziemy musieli się kiedyś stąd wyprowadzić i tak wszystko pakować, oh my god, jeszcze z takim Wojtkiem.
Czytałam jeszcze ten komentarz, nie wiem od kogo. Ja wiem, że Wojtek jest łobuzem i że jest charakterny. My staramy się go... Po prostu my nie zwracamy uwagi, jak on płacze. Tu się na tym filmie z... A nie, to na następnym, to jutro zobaczycie. Na następnym filmie będzie, jak kupiłam tam zakupy z Born to Be. I tam Wojtek tak ze mną nagrywa, nagrywa, aż w końcu się rozłączyłam, bo <clears throat> zaczął mocno dokuczać, a to było tylko związane z tym, że on chciał się położyć. A że jeszcze nie mówi i nie pokazał tego, ale już był taki marudny, dokuczał, bo mu się strasznie chciało spać i się położył. Ja tylko go wyjęłam z krzesełka i od razu padł jak ścierka spać. Tak. Więc tak, Wojtuś taki charakterny mężczyzna. No, charakter ma nie wiem po kim. Nie wiem, bo ja byłam bardzo spokojnym dzieckiem. Mama mówiła, że no wybitnie. Ja byłam taką typową sierotą, że jakby mnie zostawiła na placu i wróciła za tydzień na ten plac, to ja bym dalej tak siedziała na tym placu i czekała. Byłam taką sierotą. Tak, mąż podobno też był bardzo grzecznym dzieckiem, więc nie wiem po kim. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może któraś z babci jest niegrzeczna. Nie była niegrzeczna i Wojtuś jest taki. Daje, daje nam czadu. Tak, naprawdę pokazuje, jak sprawdza, jak można nas, naszą, nie wiem, cierpliwość sprawdza, jak po jakim czasie ulegniemy, ale nawet Krystian wie, że nie ulegamy. Jest płacz, to jest płacz. Poczekam, aż się uspokoi. Staram się coś tam wytłumaczyć, chociaż on jest taki, że jak się uspokoi, to zaraz leci i dalej swoje robi. Ale potrafi być i grzecznym dzieckiem. Potrafi się naprawdę, potrafi siąść do zabawek i siedzieć z nimi. Do zabawek, do samochodów. On z samochodzikami może siedzieć i siedzieć i siedzieć. Codziennie te same samochody są wyciągane i jest zabawa, zachwyt nimi. No nic tak go nie zachwyca jak te samochodziki. Tak.
Tylko właśnie nie wiem, co mam z tymi obiadami zrobić. Może wy macie jakieś pomysły. Tak mi przykro, że on nie je obiadów. Krystian to chociaż zawsze kotleta zjadł. A makaron z sosem, no to zawsze był taki pewniak. No u mnie dzieci zawsze uwielbiały, Krystianek uwielbiał makaron i sos. To po prostu było sztos. A ten? Ten suchy chleb może jeść. I tak chyba naprawdę będzie, wiecie, że jutro na obiad dostanie suchy chleb z masłem. Bo ja nie wiem, jeszcze spytam się męża, bo pierogów na razie się na pewno nie czepię przy tym bólu ręki. No, ja o tak ruszając, słyszę, jak mi tutaj coś pyka. <laughs> I tak, i tak. I ładna u nas pogoda. Mam nadzieję, że na rocznicę też będzie ładna pogoda, że będę mogła się ubrać w sukienkę. Jak widzicie, nie mam kręconych włosów, bo sobie je ułożyłam wczoraj. I zauważyłam na przykład, że poszłam spać w włosach związanych. O tutaj, całe biorę. Bo ja tak śpię, jak mam kręcone włosy. I wtedy kręcone włosy mi się super trzymają. Ale dzisiaj, wczoraj w nocy wieczorem, zrobiłam coś takiego. I zobaczcie, rano mi się dalej trzyma. Ale już mi się spiera kolor. Więc może bym zadzwoniła do fryzjera. Może tak na przykład 15 bym poszła. O, czekajcie. Tak, już Krystianek przyszedł, przybiera się. Więc ja będę... Tak, i do maczkawkę. <laughs> Krystianek, zaraz muszę mu nalać szklankę wody.
Ja mam wodę.
A masz jeszcze wodę? To napij się wody jeszcze.
Wypiłem dzisiaj, znaczy wypiłem tę całą wodę, ale nie chce mi czkawka zejść.
A, nie chce ci czkawka zejść. No. Więc ja się już z Wami kończę moje wypociny i lecę umyć wannę, bo pewnie Krystianek, tak jak mówiłam, będzie chciał się wykąpać, poleżeć chwilę w wannie, odpocząć po taekwondo. Do zobaczenia na następnym filmie i dziękuję Wam, że gratulujecie mi za te 1000 subów. Właśnie za 1000 subów dziękuję ślicznie, bo to w sumie dzięki Wam to się zdarzyło. To się zdarzyło, to się udało. Minął ponad 1,5 roku, tak mi w sumie zeszło, więc jestem dumna z Was, z siebie, bo nieraz chciałam to porzucić. Jak mam być szczera, nieraz.
Stwierdziłam, że nie dla mnie, nie dla mnie, ale może jednak coś się uda z tego. Dobra, kochani, żegnam się z Wami. Buziaczki Wam wysyłam i do zobaczenia na następnym filmie. Pa, pa!